Wzywałeś nas.
Tak, mam dla was zajęcie.
Mam nadzieję, że to będzie lepsze niż układanie kartonów.
Nie drwij, sługusie, spójrzcie, co dla was mam. Mam ostatnio taką piekielną zajawkę. Zbliżają się święta, trzeba zacząć zwodzić ludzi. W tej walizce znajdziecie wszystko, co będzie wam potrzebne, żeby zmanipulować ludźmi. Chcę, żebyście wzbudzali w nich chęć posiadania jak najwięcej. Manię zakupów, egoizm, zabieganie, pożądliwość, nałogi. Wszystko po to, aby ich związać, spętać, aby już tu na ziemi byli moimi niewolnikami. Chodzi o to, żeby nie zwracali uwagi na Nazarejczyka, który się narodzi. Wystarczy, że wejdą z wami w układ. Niech tylko przyjmą coś z tej walizki. To już są moi. Ha, ha, ha.
Maestro, ile mamy czasu?
Cały adwent. Albo nie. Możecie zacząć jeszcze wcześniej. Tak. Ze sklepami najlepiej będzie zacząć od razu. Po Dniu Wszystkich Świętych. Zresztą zróbcie jak najwięcej zamętu.
Dobra.
Wiecie, po co tu jesteście?
Wzywałeś nas, padre?
Ta, mam dla was fuszkę na ziemi. Zło zaczyna się szerzyć i zwodzić ludzi. Mam dla was misję specjalną.
Jaką?
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Piekielne legiony znów ruszyły do akcji, by zwodzić ludzi. Musicie udać się na ziemię, by powstrzymać demony.
Masz jakiś plan?
Demony w tym roku mają broń specjalną. Jest nią walizka, w której są skryte przeklęte przedmioty, które mają manipulować ludzkimi zachowaniami. Szatan chce, żeby ludzie stali się jego marionetkami, aby mógł nimi kierować i wcielać swój plan. Ludzie sami nie są w stanie wygrać tej walki.
All day, all night.
Tak? Kto mówi?
Wiem, że zawsze chciałeś być bogaty, żeby ci niczego nie brakowało. Starasz się i nic ci nie wychodzi. Ciągle kasa gdzieś ucieka, a przecież idą podwyżki. Chcesz zapewnić sobie sukces?
No a kto by nie chciał?
Mam dla ciebie specjalną przesyłkę. Bądź w podziemiach o 3:00 w nocy.
Gdzie? Co? To pewnie jakaś podpucha, jakieś audiotele. Jaka jest stawka?
Nie pytaj zbyt wiele. I tak zapłacisz w swoim czasie. Jakby co, to czekam z przesyłką. Szukaj walizki.
No siema, to jak tam leci? A no stara bida. No w ogóle teraz wszystko się zmienia, skorumpowane. Wszędzie młody chcą do pracy. Bądź tu mądry i pisz wiersze, a ci trzeba rodzinę utrzymać.
O, chyba wpadliśmy w samą porę.
Kim jesteście? Czego chcecie?
Mamy rozwiązanie na wszystkie wasze problemy.
Alkohol rozwiąże wszystkie twoje problemy.
Alkohol rozwiązuje przyjaźnie, rodziny, komórki wątrobowe i mózgowe, a nie problemy.
Co mówiłeś? No panowie, słuchajcie go. Weźcie się napijcie, będzie wam lżej.
Alkohol nie da wam odpowiedzi. Zapominacie tylko o pytaniach.
A co chcesz kupić? Sok cytrynowy? Przecież to nie Harry Potter, nie, bo tu nie ma magicznych odpowiedzi. Chcesz, to możesz odłożyć butelkę.
Wiele próbowało, każdy może skończyć pić, ale nie każdemu udaje się to za życia.
60% ludzi patrzy optymistycznie na przyszłość, reszta nie ma pieniędzy na alkohol.
No w sumie, trochę optymizmu się przyda.
Teraz już wiem, Wacek, że alkoholem nie da się zabić problemów. One umieją doskonale pływać.
Alkohol jest dobrym gawędziarzem, ale kiepskim doradcą.
Halo, halo?
Kurde, Wacław, brakuje mi 20 groszy do wina.
Kurde, co teraz zrobimy?
Czekaj, zapytam tego kolegę. Panie kierowniku, masz pożyczyć 20 groszy?
Po co wam?
Potrzebujemy na winko.
No. O ja, majster, dzięki.
Ty, ale przypał. Zbieramy na wino, nie mamy pieniędzy w ogóle. Co z nami jest?
No wiem, jesteśmy ale co robić w naszej sytuacji? Nie można naszych problemów zabrać.
Chłopie, co powiedziałeś, to nieprawda.
W ogóle ty kim jesteś?
Ja jestem Józef, to jest moja żona Maria, a to jest Jezus. Też?
Wiesz co, Wacek, chyba koniec picia na dzisiaj.
Nie wypiliście za dużo.
Co wy robicie w dziale monopolowym?
Wiem, że wiele razy obiecałem, że nie będę pił, ale teraz to naprawdę.
To nie przez alkohol. No a może właśnie dlatego. Wiecie, dawniej to pasterze byli najbardziej ubodzy. Byli to właśnie oni odrzucani przez ludzi, wytykani palcami, uważani za odrzutów. A Jezus chce być właśnie tam, gdzie są ci najbardziej ubodzy duchowo. Dziś tu jest stajenka. Tu właśnie się narodził Jezus, dla was.
Przecież jestem bratem człowieka.
Nie mówcie, że nie ma dla was żadnej nadziei. Nawet jeśli uważasz, że twoje życie jest bagnem, nawet jeśli chcesz zapomnieć o problemach, utopić je w alkoholu, albo jeśli myślisz, że chcesz w życiu władzy, to tak naprawdę jest inaczej.
Gdzieś głęboko pragniesz, by cię pokochano takiego, jakim jesteś. Właśnie po to przyszedł Jezus, by ci pokazać, że potrafi cię kochać takiego, jakim jesteś. Nie musisz przed nim udawać. Dopiero doświadczenie takiej bezinteresownej miłości może zmienić twoje serce. On właśnie po to przyszedł. On jest tutaj dla ciebie.
You spin my head right Round, right round when you go down, when you go down, down.
Hey, walk out the house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' this platinum Patron every hour. Lil' mama owl, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
From the top of the pole, I watch her go down. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be found. It's going down. From the top of the pole, I watch her go down. She got me throwing my money up. Ain't nothing more beautiful to be found. It's going down, down. Hey, shawty must know I'm the man. My money lover like a #1 fan. Don't open my mouth, let her talk to my fans. My Benjamin Franklin.